Moduł sałatkowy Slices jest najnowszym produktem firmy Turboswiss. Duży nóż służący do mielenia mięsa i ryb oraz trzy przystawki do krojenia warzyw, owoców oraz ziemniaków sprawiają, że Turboswiss potrafi zmielić wszystko. Turboswiss sprawi, że błyskawicznie przygotujesz świeże i pożywne musli z dużą ilością owoców i orzechów. Przygotuj składniki na pyszne placuszki. Turboswiss zrobi resztę w kilka sekund. Pokrój cebulę i ziemniaki Twoim Turboswiss, wrzuć na rozgrzaną patelnię i usmaż, aby były brązowe i chrupkie. Możesz równocześnie przygotować świeżą sałatkę z sałaty lodowej. Mycie i wymiana noży jest bezpieczna i szybka. Wypychasz je na zewnątrz jednym ruchem. Nie musisz do znudzenia wyciągać pozostałości z pojemnika. Podstawka umieszczona wewnątrz usuwa całą zawartość i nie pozostawia nic w środku. W dzisiejszych czasach ludzie wszystkich kultur na całym świecie pragną zdrowego, pożywnego i lekkostrawnego jedzenia. Chcą, by było świeże, zróżnicowane i szybkie w przygotowaniu.